1 marca 2012 roku to była druga rocznica, drugie święto żołnierzy, Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Chcieliśmy, żeby żołnierze wyklęci symbolicznie przemówili do nas poprzez wrażenia artystyczne. I zastanawialiśmy się, kto mógłby być głosem, symbolicznym głosem żołnierzy wyklętych, kto mógłby powiedzieć o honorze, o odwadze, o odpowiedzialności, o trudnych wyborach. I na tej liście, która została wówczas przygotowana, na pierwszym miejscu znalazło się nazwisko Przemysława Gintrowskiego.
Chciałbym wyrazić nadzieję, że ta dzisiejsza uroczystość będzie jednak dla nas takim impulsem do refleksji, że jednak ten czas bardów się nie kończy, że on będzie trwał, że przyjdą kolejni. Tablica, którą za chwilę zobaczymy, będzie nie tylko dla bardzo wielu osób inspiracją do tego, aby wrócić do twórczości Przemysława Gintrowskiego, ale chciałbym również wyrazić przekonanie, że wśród tych setek tysięcy młodych ludzi, którzy co roku odwiedzają przystanek Historia imienia profesora Janusza Kurtyki, że wśród nich także znajdzie się to przedstawiciele nowego pokolenia bardów, ludzie, którzy znajdą swój własny język, nawiązując do tej wielkiej tradycji, aby coś nam powiedzieć także o naszych współczesnych czasach.
2,5 roku temu, tego 1 marca 2012 roku, jeszcze nikt z nas bliskich, a nawet Przemek, nie wiedzieliśmy, że to miejsce i ten dzień okaże się końcem drogi artystycznej, estradowej mojego męża. Czasami też mój mąż mówił, że Bóg dał mu odrobinę talentu i nie może tego daru roztrwonić. I myślę, że przez to krótkie może życie udało mu się to znakomicie.